Candy Batem. Ale nie jest. Nie wiem, nie podoba mi się trochę ten, ten kilof. Jest taki dziwny. Połączenie cukierka i jemioły i lampek świątecznych, które powinny być na choince. Trochę chore. Jak dla mnie jest... Neymarek! Oczywiście ginie jako ostatni.
Ech. Co? Ale o co chodzi? No, no dobra. Tylko będziesz musiał mnie trochę wyciszyć, bo siostra ogląda oczywiście coś, co ma prawa autorskie. Nie wiem właśnie. Ja tam nie siedzę przy niej. Ja tu chcę z tobą pograć w spokoju, a nie z nią. Aj mi po prostu się... No z tobą! Chyba że ty tego nie słyszysz po prostu. Co? No... Tableta mojej siostry. Na pewno? To dobra. To nie będziesz miał praw autorskich. Siema. Kur... Ugh. Czyli mówisz, że be... będę twoim gościem na live'ie. Jej. No, no to możesz, nie mam nic przeciwko, żebyś nagrywał. Ale pewnie i tak tego nikt nie będzie oglądał, więc no. Przyszłem ja. Okay.
Jej, dobra. Ja żyję. Cieszmy się.
No, dobra, wróciłem.
Ja też.
Musiałem coś załatwić. Moja siostra dostała depresji, <laughs> bo jej ściszyłem tableta.
Okej. Dobra. Okej. Jest dobrze, powinno być dobrze przynajmniej. Jak to teraz usunąć? Ukryj. O, o, nic.
O, co się dzieje?
Spokojnie, ukryj. Jej.
Nie no, bo jak przeszkadzam, to mogę wyjść, nie ma, nie ma sprawy.
Mm. Nawet cię w nazwie dodałem, żeby było, że ty grasz też ze mną.
No. Dobra, to ja to z sobą będę. Nie ma co.
Mimo czekam na drugiego donate'a w życiu.
W ogóle jak tam chlebek?
Bo... Źle.
Lubisz chlebka? Nie lubisz?
Nie. O! Ale snajpę dostał.
Czy ty już nie żyjesz?
Nie, snajpę komuś dałem.
To fajnie. A mnie ktoś goni i zrobiłem double edita oczywiście.
A dokładniej to Neymarowi. Nice.
O, widziałem cię, przelatywałeś nade mną.
Nie, zostaw mnie, to nie ma.
Grasz, budujesz z metalu?
Ta.
No to widzę cię i mam typa. Może byś tak... <gasps> Masz... Aha, ktoś bazuk... ma bazukę.
Ez? Aha. Nic mu to nie zrobiło. I też musisz zacząć streamować.
Nie możesz, czy co?
Nie, ty powinieneś też
Okej.
zacząć.
No. Streamować? Że ja?
Mhm. No.
Hmm.
No.
Na Twitchu bym streamował, ale muszę znowu konto robić, bo O B S oczywiście nie mogę się zalogować na swoje konto.
Na twój, na YouTubie polecam.
To poczekasz chwilę? To sobie od razu takie konto stworzę. Twitch! Twitch!
Nie Twitch, tylko YouTube.
Twitch. Potrzebuję Twitch. Ale ja nie chcę na, na YouTubie. Nie chcę.
Mhm.
Ja wolę, chyba wolę na Twitchu.
Mhm. No tam wolę na YouTubie. W sensie, na Twitchu to ja, ja nie ogarniam tego streamowania na Twitchu.
Hmm. O. Nie wiem, czy się w ogóle na YouTube'a nadaje, że tak to ujmę.
A myślisz, że ja, ja, ja w ogóle YouTube'a tak po prostu, o, bo mi się nudziło.
Ale wszyscy będą mnie, nie wiem, wszyscy później wbiją na mojego YouTube'a i co? I później wejdą na TikToka i się dowiedzą.
O czym się dowiedzą?
Jezu. Ty dobrze wiesz o czym.
No o czym? Nie wiem o czym.
Och Boże. Mam dynamo na sobie.
W sensie, jak pobrałeś O B S, no to... Czekaj, czekaj, to chociaż raz spróbować.
Dobra. Nie no, raz godzi śmierć. Poczekaj. Ech. A, sto R T F małpa. Czekaj. Będę na Twitchu streamował. Że wolę umrzeć chyba niż.
Nie, nie polecam na Twitchu. Bo na Twitchu to raczej tak... Takie już, co już mają streamerzy, no to raczej się nie wybijają na Twitchu.
To, no to co? No to na YouTubie?
Mhm.
No to e, czekaj, bo ja mam.
Mogę ci pomóc, mogę ci pomóc.
Czekaj, e, twoje filmy, ja mam tylko dwa shorty. Tylko tyle.
Jak masz ogółem...
I to jeszcze z TikToka.
Poczekaj. Jak masz...
Na żywo!
No musisz tak.
Transmisja na żywo.
Tak.
No kliknąłem w to.
Na komputerze. I tam powinieneś mieć takie coś jak klucz strumienia i ten klucz musisz yy, skopiować.
Czekaj, e, e, czekaj, e, e, ale że w O B S-ie, tak?
Nie, no, no jak masz... Poczekaj, masz tam Chrome.
Transmisja na żywo.
Masz ta, słuchaj, masz Chroma czy Google, masz Chroma czy tam Operę, co nie?
W, e, prośba. No.
Jesteś na YouTubie i tam masz i tam masz yy, transmituj na żywo, co nie?
No ja wesz, wyszłem na operkę. No. Nie, ja mam teraz coś takiego, prośba o dostęp do transmisji na żywo. Uzyskaj dostęp może do, y, można powtórzyć od dwudziestu czterech godzin od momentu przy, przesłania prośby. Wyślij prośbę.
A, no tak, zapomniałem o tym.
Potwierdź.
Trochę mi się zapomniało, że takie coś.
Jaki ten twój numer? Ja, jak jest twój numer telefonu? O Boże!
Ale no spokojnie, nie denerwuj się.
Siedemset.
To tylko gra.
Nie denerwuję się, tylko chcę... O, uzyskaj kod! O, mam mi jakiś kod przyjść na, na tak. Przyjdzie mi? Proszę! Weź! Weź. Czekaj, jaki jest twój numer telefonu? Ech.
dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć sześć dziewięć sto dwanaście.
Eee, proś o S M S z kodem weryfikacyjnym. Prośba o telefon z automatycznym nagrywaniem.
Będę twoim gościem na live'ie, jej.
Nie, dobra, wolę, wolę z S M S-em. O telefon z automatycznym nagrywaniem.
Będę twoim
Mm.
Nie, dziewięć,
gościem na...
No.
siedemset pięć, sto osiemdziesiąt cztery, nie pięć. No, uzyskaj kod. Teraz... O! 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 Jak milutko! Od razu zaczynamy się lubić. Nie no, zgadza się, dobra. Zweryfikowano numer telefonu. Gratulacje, twój numer telefonu został zweryfikowany.
No.
Jak fajnie! Nie wiem po co, ale może być. Dobra, i co?
Oho.
I teraz... Yy, o! Dobra, i zaczęło się... Zaczęło się to odliczanie do tego. A to mogę sobie tą stronę zamknąć, czy nie mogę?
Możesz. A raczej
No to zamykam całą opekę. Żryjcie to.
chłop się sam wysadził.
Burza cię dotknie! Ty żyjesz, czy nie?
Tak.
A gdzie, gdzie jest?
Jest to.
Gdzie jesteś? Bo ja mam kuno na sobie i to białe.
Szkoda właśnie, że nie masz Kuno. No, no wychyl, no wychyl. Kuno! Kuno, chodź do mnie i się przytul. Chodź. Słodziaczku, chodź do mnie.
Widzę cię.
E, ty, e,
Widzę bańkę.
w jakim sensie? No to, to nie ja, to nie ja, to Kuno!
No wiem, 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 wiem.
To ja! Tutaj. Dobra, idę do ciebie. To ja, to ja, to ja. Ja cię podjeżdżam od tyłu.
To, że to nie jest Kuno, to już wiem.
Jezu, co tak zajęczało? To ten smok. Za pięć.
Kuno mnie zabije.
Złaź na dół i walcz jak, jak kobieta z facetem.
Kuno ma biało. Nie mam buzi nawet.
Że nie wiem, gdzie jest. Co mnie bardzo martwi. Bo ona się leczy. Dobra. Czy ty mnie, babo, kolapsujesz? Złaź i walcz! Czekaj, no to Kuno chodź. No, no, no. O ty, babo! No, no, no. No to żem zmisował. Już ci zatańczę bezczelnie.
No.
Ciupapi munianio. Ciupapi. A teraz muszę coś na O B S-ie zrobić, czy tylko po prostu będę musiał pliki jakieś przesyłać z transmisji na żywo?
Mm, zaraz, w sensie jak ci to już tam zweryfikują wszystko, to wtedy będziesz musiał w O B S-ie coś wkleić.
A wszystko mi po- później powiesz?
Tak.
Wyjaśnisz mi wszystko jutro.
Oho.
Bardzo dziękuję, jesteś naprawdę pomocny przyjaciel.
A chłop się znowu sam postawił.
Mam legę spaza.
Oho. Robi cienia. Czarne.
Nie, nie mogę jej tak zostawić. Bezkarnie.
A może mnie byś tak pomógł? Z łaski swojej.
Robi dead? Wracam do formy.
Czekaj, by... Nie, że wracam.
Wracam, wracam do formy sprzed, sprzed, ro-, sprzed roku.
A ja już mam Hawę Granda. I podjeżdżam typa od góry.
Pa, widzę. Pa, widzę.
To ja. Ty strzelasz?
Ta.
To jestem na górze, nad nim. Jestem.
A ja nie mam leczenia H P.
Ja mam, a nie, to ja mam tylko potki.
Ja mam tylko rybki, które nie dają mi białego.
Białego.
No wiesz, o co chodzi.
Ma biało, ona ma biało, ona ma biało, ona ma bardzo biało, bo, a ona się leczy jakby, co małymi. Jest w strefie. Aha, chłop miał tego, chłop miał fioletowego za, ty, za y, tymczasem jak który miał niebieskiego. Wchodzę w O B S a. Aha, już jest takie uruchomione. Uruchom mimo to. No i ja już tło mam. Jakieś takie elastorowe, ale mam. Tak, no okej. Okay. I e, filtry czy właściwości. Ustawienia. E, stream. Nie. Dodatki czata Twitch. A ja mam czat Twitch, a mogę sobie...
To może zmienić.
A, tylko dodaj, dodaj czat Twitch.
Poczekaj.